Transfer danych przez sieć komórkową i Wi-Fi. Telefon Sony Xperia E1 wyposażony został w system operacyjny Android, który ze względu na swoje usługi i aktualizacje wymaga czasem połączenia z internetem. Domyślnie telefon łączy się z internetem poprzez sieć komórkową. W przypadku takiego połączenia mogą zostać naliczone opłaty zgodnie z taryfą operatora. Możesz jednak skonfigurować swój telefon tak, aby łączył się z internetem za pomocą bezprzewodowej sieci Wi-Fi. Dotknij i przeciągnij w dół pasek powiadomień znajdujący się u góry ekranu. Dotknij ikonę Szybkie ustawienia, a następnie wybierz Ustawienia. Dotknij Użycie danych. Wyłącz opcję Komórkowy transfer danych. Zapoznaj się z treścią komunikatu i dotknij OK. Dotknij przycisk Wstecz. Ustaw jako włączoną opcję Wi-Fi. Dotknij przycisk Wi-Fi. Z listy wybierz nazwę sieci Wi-Fi, z którą chcesz się połączyć. W polu tekstowym Hasło wpisz hasło dostępu do sieci Wi-Fi, a następnie dotknij Gotowe. Dotknij przycisk Połącz. Połączenie Wi-Fi zostało nawiązane. Informuje o tym ikona znajdująca się u góry ekranu. Aby powrócić do ekranu głównego, dotknij przycisk Home.